Witajcie, zobaczcie, jak można sobie poradzić z uszkodzoną linką biegów.
Widzimy tutaj, że tutaj cięgna trzymają się w swoich gniazdach. A pomimo tego lewarek luźno sobie chodzi na wszystkie strony. Auto zostało na jednym biegu. Nic więcej nie wchodzi. Czyli musimy zobaczyć koło skrzyni biegów, co tam się dzieje. I to jest paskudne dojście za. Musimy się dostać za akumulator. No, tam są te cięgna. Trochę ciemno. Słabo tam to widać. Ja spróbuję poruszać biegami.
Jako ciekawostkę dodam, że w tej chwili minęło ponad 2 miesiące po tej awarii i opaski nadal trzymają. Na nie nie działają jakieś duże siły, także spokojnie można jeździć.
Nie wiem, czy to będzie widać. Tu widać, że jedna z linek po prostu spadła z łapy, z tego sworznia. No i po prostu musimy tam się dostać, zobaczyć, czy tam po prostu tylko sobie wyskoczyło, da radę to nałożyć, czy też to gniazdo już się wyrobiło. Teraz mamy lepszy dostęp. Jest wyciągnięty akumulator i podstawa akumulatora. Teraz to będzie widać lepiej trochę. Chyba. A tu jest ta śmieszna linka. To spróbuję obrócić. I pewnie tego nie będzie widać na filmiku, ale tam w środku widać, że jest pęknięte to gniazdo. No i będzie sobie wypadać. Albo trzeba coś z tym wymyśleć, albo wymienić po prostu tą linkę. Nie? Ona tu ma wchodzić właśnie na ten trzpień sobie, nie? Na tą łapę, która... O! Przełącza. No to po prostu wypadła. No, a druga linka jest troszkę niżej.
Przy okazji możemy sobie zobaczyć model skrzyni biegów F23, to jest silnik 2 litry DTI i zobaczyć stan poduszki od strony skrzyni biegów. Ciekawe rzeczy, ciekawe rzeczy tu montują w tej Zafirce. Zwłaszcza te śmieszne linki biegów. O, tu widać teraz z góry. No słuchajcie, co można zrobić w drodze, jak coś takiego nam się stanie? No wiadomo, poczciwe opaski elektryczne. Łapiemy na szybko prowizorkę, tak żeby dojechać. No i później się zastanowimy, co z tym dalej. Sprawdzimy, czy chodzą. Wygląda na to, że chodzą. No to dobra, póki co działa. Jedziemy dalej. I zastanawiamy się, co dalej. Jeżeli macie jakiś pomysł, jak to zregenerować, naprawić, to mile widziane wasze komentarze oczywiście pod filmikiem. A tak na marginesie moja żona twierdzi, że jestem mistrzem prowizorek. <laughs> Pozdrowienia dla mojej żony. No dobra, to by było chyba na tyle. Dzięki za uwagę, pozdrawiam.